Cześć, ja nazywam się Beata, a to jest podcast Kwadrans do setki. Dzisiaj zapraszam Was na 23 odcinek podcastu, w którym razem z Anią rozmawiamy na temat cichych dni w relacji. O czym może to świadczyć, kiedy się pojawiają? Czy zdarza się, że ciche dni pracują na rzecz relacji? I jeśli nam się zdarzają, to kiedy powinniśmy zacząć się martwić? Posłuchajcie.
Myślę sobie o ciszy w relacji, że o ile w różnych obszarach życia jesteśmy zachęcani do tego, żeby korzystać z ciszy, to w związkach ciche dni mogą niekoniecznie być pożądaną opcją.
No właśnie, te ciche dni to jest taki trochę trudny temat, bo jedni z nas uważają, że to jest taki jakiś trochę sposób tylko dystansowania się i że są w porządku. Dla innych znowu są one nie do zaakceptowania. I jak to jest z tymi cichymi dniami?
Myślę, że pary wytwarzają sobie różne formuły na ciche dni. Taka dobra formuła to jest wprost powiedzenie, że potrzebuję dla siebie przestrzeni, bo mamy ograniczone możliwości do bycia w relacjach i ograniczone możliwości do spędzania w nieskończoność czasu odrębnie, ale jedna i druga potrzeba jest bardzo istotna dla nas. Oczywiście ludzie mają bardzo różne zapotrzebowania na tę odrębność. No i takie powiedzenie, jeżeli jest taka reguła zdrowa w związku, że spędzamy czas odrębnie po to, żeby na przykład od siebie odpocząć, pobyć ze sobą, samym w kontakcie albo nawet z innymi ludźmi, mogłaby chronić związek przed cichymi dniami.
No to tutaj od razu zastanawiam się, czym właściwie są ciche dni. Bo tak wydaje mi się, że dla większości osób, przynajmniej dla mnie, ciche dni to są takie dni, kiedy unikamy ze sobą komunikacji, ale one są zawsze trochę podszyte taką złością, obrażeniem się, taką trochę karą dla partnera, a nie po prostu, że potrzebuję czasu dla siebie.
Tak. Nawet dzieci, gdy coś im nie odpowiada w relacji, to przez chwilę się nie odzywają. I myślę, że my też w domach, w rodzinach pochodzenia uczymy się, w jaki sposób należy wchodzić w różnicę czy w konflikt, bo można powiedzieć, że ciche dni rzeczywiście są formą karania wtedy, kiedy naruszone zostały granice albo mamy duże różnice między sobą i jedna osoba przestaje się odzywać i druga podejmuje taki model bycia w relacji.
I myślę sobie, że nic złego, jeżeli to potrwa od kilkunastu minut do, no nie wiem, może paru godzin. Jest taka piękna reguła. Kiedyś jedna z moich uczestniczek warsztatów powiedziała, że ona dba o to, żeby nigdy nie chodzić w milczeniu spać i że uczy tego dzieci. I że to wydaje się takim dobrym probierzem, ile te ciche chwile mają trwać, a po nich, żeby następowało jednak jakieś omówienie, co takiego się wydarzyło dla ciebie, dla mnie i w jaki sposób możemy powrócić do kontaktu. Niebezpiecznie się robi dla ciągłości relacji, kiedy staje się to normą rozwiązywania spraw trudnych.
Mhm. Zastępuje rozmowę.
Zastępuje rozmowę, albo jest też taką formą walki, albo, tak jak powiedziałaś, karania.
Mhm.
Charakterystyczne jest na przykład, że osoby narcystyczne mają tendencję, to jest jeden ze wskaźników, do tego, żeby karać milczeniem. Może kiedyś o tym więcej powiemy w innym podcaście. Natomiast takie dystansowanie się jest, myślę, obecne w wielu relacjach, nie tylko dorosłych, dziecięcych podobnie. Myślę, że nastolatki w ten sposób też zrywają kontakt na jakiś czas i ma to dać drugiej osobie wyraźną informację: przegiąłeś, przegięłaś.
Mhm. No, a jeżeli jesteśmy w relacji, w której doświadczamy cichych dni, czy ze strony partnera, partnerki, czy samemu jakby też wiem, że są osoby, które stosują ciche dni, chociaż jakby wcale nie chcą, tylko to jest jakaś taka ich reakcja, którą trudno jest im przeskoczyć, to jak można z tym pracować?
Poszłabym na terapię.
Mhm.
Albo osobistą, indywidualną, albo związkową i przejrzała się, co takiego się ze mną dzieje, że potrzebuję wejść w ciche dni. Bardzo możliwe, że za tym stoi takie doświadczenie z własnego dzieciństwa, że na przykład kiedy ja jako dziecko zachowywałam się nieodpowiednio według moich rodziców, to byłam karana milczeniem, bo to była kiedyś bardzo powszechna kara wobec dzieci. Idź, przemyśl do swojego pokoju.
Mhm. No właśnie, ciche dni nie tylko <laughs> występują w związkach.
No i potem my ten sposób, który bardzo nas głęboko ranił, zaczynamy powtarzać, czyli jeżeli coś zrobisz dla mnie bardzo trudnego, to ja nie chcę być z tobą w kontakcie, albo jak nie zrobisz dla mnie tego, czego ja potrzebuję, to ja też nie chcę być z tobą w kontakcie i daję ci wyraźny sygnał, izolując się od ciebie, że coś nie działa tak, jak ja potrzebuję w relacji. Wyobrażam też sobie, że dla części osób, które mają silny lęk przed bliskością, jeżeli pojawia się więcej bliskości, to może być jako forma dystansowania się stosowana cisza, czyli jesteś tak blisko, że już nie jestem w stanie unieść tej bliskości i znajdę jakiś pretekst do tego, żeby wprowadzić ciche dni i trochę odetchnąć. No i to są takie rzeczy nieświadome, chociaż intencjonalnie można powiedzieć, że ostatecznie służą ochronie relacji, ale na pewno dla drugiej osoby głęboko raniące i na dłuższą metę nie pozwalające rozwinąć związku, więc na pewno bym się temu przyjrzała w jakiejś wspólnej pracy z terapeutą.
To wracając jeszcze do początku naszej rozmowy, generalnie z tego, co mówisz, ciche dni nam z reguły szkodzą, ale wspomniałaś też o tym, że mogą czasami służyć relacji, jeżeli są w jakimś takim <laughs> odpowiednim dla partnerów zakresie.
Tak, bo na przykład niektórzy ludzie potrzebują dystansu, żeby ochłonąć, wejść w autorefleksję i tak bardzo bym się cichymi chwilami nie martwiła, jeżeli na przykład partnerzy wykorzystują to ostatecznie na rzecz relacji, czyli na przykład separujemy się od siebie, ja myślę, co poszło nie tak, ty myślisz, co poszło nie tak. Każdy z nas potrafi zobaczyć też, co on konkretnie zrobił, że poszło nie tak, nie tylko co zrobił ten drugi. No i spotykamy się, <laughs> powiedzmy, żeby zawrzeć rozejm, zawieszamy ciche dni i możemy ponownie wejść w taką ożywioną fazę relacji. To nawet widać wtedy, że para sobie wytwarza taki sposób funkcjonowania, najczęściej o tym rozmawia, że dystans i milczenie jest nam potrzebne po to, żeby zobaczyć, co się wydarzyło, czasami odpocząć od siebie, ale służy rozwijaniu tej więzi. No i to wtedy nie będzie miało takiego charakteru, że na przykład kilkanaście dni nie rozmawiamy ze sobą. Mi się zdarzyło spotkać z parą, która nie rozmawiała ze sobą ponad pół roku.
Czyli wymieniali się takimi czynnościami administracyjnymi, a na zewnątrz to tak wyglądało, jakby zlecali sobie różne zadania.
No i jeszcze są też takie, ja znam taką historię, bo może też tak funkcjonuje para, ale na przykład kiedy tylko jedna osoba w parze tak funkcjonuje i ta druga próbuje na różne sposoby jakby złamać tą milczącą, ale ona milczy zawzięcie bardzo długo.
I to jest luksusowa sytuacja dla osoby walczącej milczeniem, czyli ona jest w komforcie królowej bądź króla, ma władzę, a ta druga osoba na różne sposoby próbuje odzyskać kontakt i właściwie to zaczyna przypominać taką grę winnego albo grę właśnie służący, służąca, która próbuje przypodobać się panu, pani.
Ma władzę.
Bardzo niszczące, dlatego że nie pozwala tej osobie, która karze milczeniem, zastanowić się właściwie, co ja robię, czyli w ten sposób się zwalniam, milcząc w nieskończoność z odpowiedzialności za relacje, ale też mam ogromny zysk, bo cały czas dostaję sygnał, jaka jestem ważna, ważny, ponieważ ta druga osoba podejmuje tyle wysiłku, żeby mi pokazać, jak istotna jest ta relacja, że ja mam zyski, ale ta druga osoba czuje się w roli takiej ofiary, która próbuje odzyskać miłość.
No i jeżeli tak faktycznie te ciche dni trwają tygodniami czy miesiącami, tak jak mówisz, to o czym to świadczy w tej relacji?
Że ta relacja przeżywa głęboki kryzys i że prawdopodobnie wcześniej to już się wydarzało, bo historia cichych dni też wygląda tak, że one zaczynają być coraz dłuższe. Czyli można powiedzieć, że w pewnym momencie para nie umie już rozwiązywać tego, co jest u podłoża konfliktu i istota sprawy zostaje zamieciona pod dywan i nierozwiązana w sposób twórczy, czyli taki, który powoduje, że możemy pójść dalej. Albo że na przykład tam jest cały czas ten sam typ konfliktu, który latami ciągniony nie doprowadza do dobrostanu tej pary. Wyobrażam sobie też taką sytuację, w której naprawdę druga osoba zrobi coś tak wykraczającego poza dobre zasady bycia w tej parze, na przykład oszuka, zdradzi, że milczenie jest wtedy stosowane jako forma ochrony siebie, bo nie jesteśmy w stanie być w kontakcie, tak głęboko zostaliśmy zranieni.
I wtedy ciche dni mogą być jedyną formą takiego odczarowywania związku, trochę tak jak żałoba po pewnym etapie relacji, która już nigdy nie będzie miała miejsca, bo nastąpiło nadużycie.
Mhm.
I wchodzę w ciszę po to, żeby sobie poprzyglądać się, czy popracować nad tym w sobie samej, w sobie samym i podjąć ostatecznie decyzję, co ja z tym robię.
A słuchaj, powiedziałaś mi jeszcze przed nagraniem taką ciekawą rzecz, którą chciałam przywołać. Mówiłaś o tym, że ciche dni są nazywane jednym z jeźdźców apokalipsy.
Tak. Jest ich 4 i to jest pojęcie, które pochodzi od małżeństwa Gottmanów, którzy wiele lat pracowali z parami, nagrywali też sesje z parami, żeby móc się przyglądać dynamice par i wyróżnili 4 takich jeźdźców apokalipsy i mówili, że jeżeli występują często ci jeźdźcy, to z dużym prawdopodobieństwem ta para się rozpadnie.
Mhm.
I milczenie zostało zaklasyfikowane do jednego z 4 obok krytyki, niebrania odpowiedzialności i pogardy.
Mhm. No, pogarda brzmi chyba najgorzej, ale pewnie jest tak samo trudne są ciche dni dla pary, jak i ta pogarda. Chociaż może to nie jest takie oczywiste.
No, myślę, że pogarda jest blisko milczenia, bo można pogardliwie milczeć.
<laughs> Można też milczeć krytycznie. <laughs>
Tak, zgadzam się.
No tak. No tak. To powiedz, jeżeli zdarza się trochę cichych dni w naszej relacji, nawet jeżeli one są takie nie do końca w porządku, to czy powinniśmy się martwić?
Nie, dopóki nie przeszkadza nam to na tyle, że paraliżuje nam związek albo powstają coraz większe zranienia. Czyli jeżeli potrafimy po tych cichych dniach usiąść i rzetelnie porozmawiać, co naprawdę się między nami wydarzyło i to rozwiązać konstruktywnie, no to może być tak, że te ciche dni pracują jakoś dla tej pary, bo wcale nie jest powiedziane, że to, co w jednej parze jest nie do przyjęcia, to w drugiej nie będzie czymś, co wspiera tę parę w tym, żeby ona była długotrwała.
Mhm. No to chyba tym, co tu robi różnicę, są te rozmowy.
Tak, że mimo wszystko następuje rozwiązanie sytuacji trudnej, a nie ponowne milczenie na ten sam temat za 3 miesiące.
<laughs> Albo milczenie przez 3 miesiące.
Mhm.
Możemy, myślę, życzyć parom, żeby znajdowały w cichych dniach przestrzeń do rozwoju i zasilenia związku, a nie odwrotnie. I to będzie, myślę, taki dobry wskaźnik, po której stronie jestem w tych cichych dniach.
Tak. Tak, to bardzo dobre zakończenie na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo, Aniu.
Dziękuję Ci również. Dziękujemy Wam.
Dziękujemy. To już wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia za tydzień.